O hej, witajcie! Dawno was nie widziałem. Proszę, usiądźcie przy ognisku, weźcie wasz ulubiony napój lub przekąskę i rozsiądźcie się na dłuższą chwilę, bo mam dla was historię. Historię, która na zawsze może zmienić wasze postrzeganie trudności gier Pokémon. Historię, która opowiada o wyzwaniu w grach Pokémon tak trudnym, że będzie to równie trudno opisać słowami. Proszę państwa, Pokemon Kaizo IronMon. Jeszcze tylko szybka autopromocja, rozpocząłem wspieranie na kanale, więc jeśli jesteście tym zainteresowani, serdecznie zachęcam was do zobaczenia. Ja jestem Ciastek, a to krótka opowieść, jak pewien pokestreamer rzucił rękawicę zarówno całemu światu, jak i samemu sobie. Czyli stworzenie i przejście wyzwania Pokémon, które robi miazgę z ludzkiej psychiki i nadziei. Historia o tym, jak Hardcore Nuzlocke okazał się niewystarczający. Żeby rozpocząć tą opowieść, potrzebne jest małe zaplecze historyczne, czyli jak to wszystko właściwie się zaczęło i jak do tego doszło. Ważne jest też dodanie, aby początkowo rozdzielać po prostu IronMon, Ultimate IronMon oraz IronMon Kaizo, o którym będziemy mówić trochę później. Samo wyzwanie IronMon zostało opracowane przez streamera I Ate Your Pie w grach Pokémon Fire Red i Leaf Green. Główny, nazwijmy to trzon, opiera się w większości na zasadach nuzlockowych, takie jak jeśli Pokémon padnie, tracimy go na zawsze, czy jedna strefa to jeden Pokémon. Z tym, że początkowo doszły tu dwa ciekawe smaczki. Pierwszy jest taki, że Pokémony, ich ruchy oraz przedmioty w grze zostały zrandomizowane, czyli walcząc z Youngsterem Joey może on mieć, nie wiem, Mewtwo zamiast Rattaty, albo może mieć Rattatę, która będzie miała Psychic, Double Edge, Thunderbolt i Cross Chop. I może mieć 150 ataku, a może mieć 150 special ataku, a może go mieć 5. To dosłownie jak walka z opaską na oczach i słuchawkami na uszach, bo dosłownie nigdy nie wiadomo, co nas czeka. Do tego wszystkie, ale to wszystkie Pokemony, z którymi przyjdzie nam się mierzyć, będą 50% silniejsze. W sensie wspominany Rattata zamiast mieć 12 będzie miał 18 poziom. Simple as that. Drugim są wszystkie inne ograniczenia, jak brak sklepów, wybór startera przed rozpoczęciem gry, w sensie randomowego Pokebola w laboratorium, który wybierzemy, zbanowanie Lucky Egga i Sacred Ashu, zabranie itemków, na przykład Thiefem, czy praktycznie absolutny brak legendarnych poksów, z tym, że tutaj mamy też wyjątek w postaci Favorites Clause, która pozwala nam wybrać 3 Pokemony, w tym maksymalnie jednego legendarnego, które nam się najbardziej podobają.
Hold up.
I możemy wybrać je dobrowolnie przy wybieraniu randomowego startera, o czym mówiłem przed chwilką. W sensie pomijamy tą randomowość i bierzemy po prostu tego, którego mamy w tych swoich trzech. Ja osobiście wybrałbym Slowbro, Heracrossa i Gardevoir, zatrzymując się tylko i wyłącznie na Fire Red i Leaf Green. No i do tego wszystkiego dokładamy trzy bardzo ważne wisienki, czy tam zasady do naszego tortu. Nie ma tu mowy o ekspieniu na dzikich Pokemonach. Nuzlockowa zasada, jeden złapany Pokemon na jedną strefę zamienia się tutaj na jeden złapany lub pokonany Pokemon na strefę.
Życie pisze różne scenariusze, chociaż nawet w tych podłych jak ten jest światełko w tunelu, czyli Shiny Clause, które pozwala nam jedynie na pokonanie dzikiego Pokemona, który jest shiny, w celu zdobycia dodatkowego cennego doświadczenia. Drugą jest nie poddawaj się bez walki, czyli nie możesz zresetować gry, dopóki nie stoczysz pierwszej walki z naszym rywalem w laboratorium. Come on, skoro mamy wszystko tak zrandomizowane, to nawet ten potencjalnie słaby starter może się okazać początkiem wspaniałej podróży, więc warto dać mu chociaż troszkę szansy. No i najważniejsza z tych podstawowych zasad, czyli pogadaj ze swoją mamą, jak wyruszasz na podróż, nie bądź mędą, bo będzie jej smutno po prostu. Wszystkie zasady pewnie z tego pierwszego poziomu trudności będą wam się wyświetlać teraz na ekranie, tak samo będziecie mieli to w opisie. Ja tylko dodam jeszcze, że gra uczy ogromnej cierpliwości i zdolności podejmowania dobrych decyzji przy szczątkowej wiedzy. Czy warto w ogóle głowić się i łapać tego Pokemona, skoro mogę go pokonać i zdobyć za niego więcej expa? Kogo mam użyć? Czy warto to dalej grać? Jak to dalej grać? I czy warto wyrywać sobie włosy na głowie? Dopóki nie spróbujecie sami, to się nie przekonacie, ale jeśli interesuje was lekka dawka cierpienia, spróbujcie sobie. A wszystko, co potrzebujecie do zrandomizowania tej gry, znajdziecie na Discordzie dedykowanym temuż to właśnie wyzwaniu, zarówno na tym poziomie, jak i dwóch następnych. Bo do kolejnego właśnie przechodzimy. Ultimate IronMon to drugi poziom trudności tego, co nazywamy najtrudniejszym wyzwaniem w grach Pokémon. Klasycznie przechodząc poziom wyżej, zasady z niższego poziomu nas wciąż dotyczą, tu jednak będą one trochę pozmieniane. Ale po kolei, żeby się nie pogubić. Nie możemy używać HM ruchów w walce, to tyczy się każdego przypadku, nawet takiego, o którym będziemy mówić może troszkę później. No nie może, a na pewno, no ale troszkę później. Bo teraz pora na coś, co w romhackach często nazywane jest splitami, czyli pewnymi etapami rozgrywki, gdzie wchodzimy i nie możemy z niego wyjść, dopóki nie pokonamy wszystkich trenerów. Tutaj dotyczy to wszystkich gymów, w tym Fighting Dojo w Saffron, czy jakiegokolwiek dungeonu, czyli na przykład Team Rocket Hideoutu, jaskini czy budynku z trenerami. Jeśli z takiego miejsca już wyjdziemy, to nie możemy do niego wrócić, chyba że fabuła tego wymaga, no ale nie abuzuje się tego. I tyczy się to tylko tych dungeonów. Do gyma jak się raz wejdzie, to albo wóz, albo przewóz. Jak autor sam podaje, las to nie dungeon, więc jego nie tyczą się jakiekolwiek z tych zasad, gdyby was to zainteresowało w przypadku waszego przejścia tej gry. Są też określone trzy lokalizacje, które mają instrukcję postępowania. Na SSN, zanim zawalczymy z jakimkolwiek trenerem, musimy pokonać naszego rywala. Drugim jest wieża Lavender i szybka autopromocja, nagrałem kiedyś filmik o tym miejscu, jeśli chcecie, to was serdecznie odsyłam. Ale w tym creepy miejscu również musimy pokonać najpierw naszego rywala, żeby wyruszyć dalej, więc to ten przypadek, o którym mówiliśmy. Fabuła tego od nas wymaga, żeby wrócić do danego dungeonu. Ostatnie takie Ograniczenie to zakaz podróży na Sevii Islands przed pokonaniem elitarnej czwórki. I doskonale to rozumiem, bardzo dużo dodatkowego expa, więc trzeba założyć jakieś kajdany. Szczególnie, że tym razem naszymi największymi kajdanami będzie liczba Pokemonów. Wcześniej, jak to w Nuzlocku mogliśmy łapać jednego Pokemona na strefę. Tutaj jesteśmy ograniczeni do łącznie 6 Pokemonów w rozgrywce. I choćby skały srały, nie możemy zdobyć ani jednego Pokemona więcej. Nawet jeśli chcemy zdobyć HM Poxa, to musimy go złapać w momencie, gdy mamy 5 Pokemonów. No niestety, tego nie przeskoczymy, więc tutaj naprawdę, ale to naprawdę trzeba ostrożnie dobierać swoich towarzyszy, a wciąż nie zapominajcie, że wszystko jest tu potężnie zrandomizowane, więc na dobrą sprawę nie wiadomo, co nas czeka i czy zaraz run się nie skończy. Jeśli to wam jeszcze nie przyprawia jakiś drgawek z powodu trudności, to poczekajcie chwilkę. Zwiększony growth rate Pokemonów na najwyższą grupę. Uff, jeśli nie wiecie, o co chodzi, to w takim telegraficznym skrócie każdy Pokémon przynależy do jednej z grup, powiedzmy, rozwoju, gdzie przynależność do danej grupy pokazuje, ile potrzeba expa, żeby osiągnąć 100. level. Tutaj wszystkie są w tym najwyższym, więc no good luck, have fun w levelowaniu. Dodatkowe bany itemki jak Leftovers, Soul Dew czy Everstone, a także przymus gry na set mode w trakcie walki, czy zakaz przerywania ewolucji. Tym właśnie jest Ultimate IronMon. Możemy na potrzeby tego odcinka nazwać go polewą na naszym torcie. I okej, wiem, że mówiłem wcześniej o trzech wisienkach, ale teraz pora na taką prawdziwą wisienkę. Creme de la creme.
Creme de la creme.
Wiśnie wśród wiśni. Wyzwanie tak trudne, że twórcy zajęło 2 lata pokonanie go. Challenge, któremu podołują tylko nieliczni, gdzie ponad szczęściem i umiejętnościami gry czy zarządzania stoi najważniejszy aspekt, czyli wytrwałość. Streamer Zjadłem Twoje Ciacho nie wiedział, że tym tweetem z 20 kwietnia 2021 rozpocznie on wyzwanie, które na zawsze odcisnęło swoje piętno. Piętno na community wyzwań Pokémon. Drodzy widzowie i widzki, tytułowe Kaizo IronMon. Bo przy tym wyzwaniu powiedzieć, że hardcore Nuzlocke jest trudny, to jak powiedzieć, że 2 plus 2 to najbardziej skomplikowane działanie matematyczne.
Dobra, a 6 razy 6?
6 razy 6 to jest najgorsze.
Naprawdę, dwa poprzednie poziomy nie umywają się jakkolwiek do tego, co czeka nas przy tej abominacji wyzwania. Ale spokojnie, najpierw zasady, które klasycznie przenoszą się z dwóch poprzednich leveli i ewentualnie zostają zmienione, co też będę napominał. Mieliśmy nuzlockowe zasady łapania poksów, mieliśmy 6 Pokemonów, cóż, teraz mamy tylko jednego, no that's it. I jeżeli na zrandomizowanej dotychczasowej trudności to was nie przeraża, to albo jesteście nienormalni, albo jeszcze nie wiecie do końca, co was czeka, jeśli odpalicie tą grę na tym poziomie trudności. Okej, jedynie HM przyjaciele, pieszczotliwie tak o nich mówiąc, są dopuszczalni i możemy zmienić Pokemona, ale tylko w dziczy i różnica może być tylko 4 poziomów. Wiecie, żeby troszeczkę nie przeskoczyć przypadkiem do przodu. A poziomy, no cóż, są tutaj cenniejsze od każdego kruszca na świecie, bowiem wyłączona zostaje opcja walki z dzikimi Pokemonami. Z wyjątkiem oczywiście próby złapania go. Ale tak poza tym mamy absolutny zakaz robienia tego i jeśli przez przypadek pokonamy takiego dzikiego poksa w walce, to musimy oddać naszego i złapać nowego na tej samej ścieżce. I musimy dokonać tego wszystkiego, zanim wrócimy wyleczyć się do centrum Pokemon. A jeśli tego byłoby mało, to nie może to być byle jaki Pokemon, bo poza poziomem ograniczenia, o którym mówiłem przed chwilką, to nie może być to żaden legendarny Pokemon lub po prostu ten z base stat total powyżej 600, czyli przykładowo pseudolegendy. No i nie może to być Pokemon ze statami powyżej 399, jeśli posiada Huge lub Pure Power. No i jeśli nasz starter ma taką umiejętność i ma powyżej tych statów, no to trudno, musimy się go pozbyć jak najszybciej po walce z naszym rywalem. I jeśli myślicie, że zwalniamy tempo, to <laughs> no lepiej sobie tak nie myślcie ani moment, bo przechodząc dalej musimy powiedzieć o kolejnych banach. Oczywiście możemy skorzystać z centrum Pokemon w celu leczenia, nawet jest to bardzo, ale to bardzo wskazane, ale co jeśli wam powiem, że poza walką w żaden inny sposób nie możecie się uleczyć? Bo odpadają wszelkie formy leczenia, na przykład na SSN czy w kryjówce Teamu Rocket, a także używanie jakichkolwiek potionów czy, nie wiem, antidotum poza walką. Jedyne opcje to wspominane centrum Pokemon lub używanie tego w trakcie walki. Tak, dokładnie, w grze, gdzie tak naprawdę każdy Pokemon może okazać się waszą śmiertelną zgubą kończącą nawet najdalszy run, nie możecie jakkolwiek wyleczyć się w sytuacji kryzysowej i musicie stawiać to na jedną kartę w trakcie walki. A takich itemków, jak dobrze pamiętacie, nie możemy też kupować, więc jest dosyć lipnie i bardzo dużo ograniczeń, ale spokojnie będzie ich jeszcze więcej. To samo tyczy się itemków pokroju PP Restore, możemy ich użyć w trakcie naszej potyczki, natomiast na pocieszenie PP Max czy PP Up mogą być użyte poza walką. Uch, no co za ulga. Ale żeby nie było za łatwo, nie możemy abuzować no tego, co uczy nas znowu ruchów, bo w ekstremalnym przypadku, gdyby nasz Pokemon miał wcześniej sketch i już go użył, choć to dosyć abstrakcyjny scenariusz, no ale still, trzeba to utrudnić jakkolwiek się da. W samej walce, o ile możemy się wyleczyć, tak utrudnieniem są również trzymane itemki albo, jak możecie się domyślić, ich ograniczenie. Ponieważ jesteśmy zdolni użyć w walce jedynie zużywalnych itemków, jak jagody czy White Herb, z wyjątkiem Focus Sasha, oraz itemków ewolucyjnych, pod warunkiem, że faktycznie przyczynią się one do ewolucji tego Pokemona po tej walce. Strategią często używaną mogą być też flety, dzięki którym możemy stalować lub wyleczyć status Pokemona, no ale jak możecie się domyślić, przykro mi, ale tutaj są one również zakazane.
I to zakazane przez takie duże Z. Poza tym, jak to w Kaizo, same walki trzeba uczynić jeszcze bardziej nie do wykonania, bo <laughs> przecież z tym wszystkim to już jest za łatwo, naprawdę. Ja pisząc już ten skrypt i nie siadając na dłużej do tej gierki, to już mam dość. Ale dobra, wróćmy do tego skryptu. Wymuszone pełne ewolucje na 30 poziomie. Nie możemy uczynić ewolucji łatwiejszymi statyczne Pokemony, jak na przykład Eevee w Celadon nie będzie miał większego poziomu, a do tego wszystkiego każdy, ale to każdy boss w tej grze będzie miał 3 Pokemony więcej.
What?
Ale to nie tak, że zamiast 6 będzie miał 9. Nie, spokojnie, aż tak źle nie jest. Po prostu Brock zamiast 2 będzie miał 5 i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie, o co chodzi. W trakcie lub po samym challenge'u polecam udać się wam na leczenie, ponieważ w tej grze wszystkie ruchy leczące jak Recover, Drain Punch, Leech Seed i tak dalej nie mogą zostać wykorzystane, nawet jak macie pełne zdrowie. Spore i Assist, ruchy, które również zostały wyłączone, ale to też raczej rozumiecie i są one zbyt broken. Jedyne, co pozwoli wam na użycie tych ruchów, to metronom lub mimik. W każdym innym przypadku, no sorry, ale naprawdę zakazuję to wam ja, wielki guru ciastek Pokemon. I tak, istnieją dwa wyższe poziomy trudności tego wyzwania. I tak, mógłbym, a nawet powinienem je nagrać w tym odcinku, ale osobiście nie mogę. Nie mogę, ponieważ dla mnie jako osoby, która dość zagorzale w cudzysłowie śledzi wyzwaniowe środowiska, Kaizo IronMon jest swego rodzaju absolutnie nieprzekraczalnym szczytem dobrego smaku, jeśli chodzi o takie gry. Owszem, jest to gra, do której gdybym usiadł i próbował ją przejść przez 3 miesiące, pół roku, rok czy nawet 2, pewnie by mi się udało, ale moja psychika nie byłaby już taka sama. I ma to jakiś swój urok i osobiście dalej stopy bym nie postawił. Czy jest to faktycznie wyzwanie trudniejsze niż przykładowo Radical Red Hardcore Nuzlocke? Myślę, że pod jednym względem tak. We wszelkich trudnych grach Pokémon mamy jakieś dokumentacje lub po prostu wiemy, co nas czeka. Możemy nauczyć się AI z dokładnością co do milimetra zmierzyć, czy uda nam się wygrać tą walkę. Rozplanować wszelkie za i przeciw, tam decydują w większości nasze umiejętności i wiedza. A tutaj, tu jedyne, co jest nam potrzebne, to silna psychika, rozsądne zarządzanie przedmiotami i odrobina szczęścia. I to niekoniecznie do naszego Pokemona, ale żeby poksy przeciwników nie były chore. I dlatego właśnie uważam, że to najtrudniejszy, sensowny challenge w Pokemonach. Dajcie znać, co o tym uważacie i który challenge wy osobiście byście wybrali. Ja byłem Ciastek, wy byliście wy, trzymajcie się, cześć!